Witajcie moi kochani, witajcie, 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 buziolce, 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 witam was moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj nagrywam dla was Sekret Niebios trzy ponownie, dwadzieścia dwa procent historii przeszłam, strach przestaje być usprawiedliwieniem, yy, adaptacja, miłosierdzie, no i z tego co pamiętam, to ten odcinek rozgrywa się Vicky Walker, yy, w sensie Vicky jest yy, z perspektywy Vicky. No i miłego oglądania życzy wasza Nasia. I skoro z Vicky, to z Lucek, znaczy z Luckiem. Zaraz zobaczymy, czy miałam rację, bo pamiętam, że Wiki. Pamiętam, że Wiki. Ja mam w głowie, że Wiki. Wiki, hurra! Nasza ulubiona M C. Sekret Niebios trzy, koniec wieczności, rozdział dwunasty, sezon pierwszy, ząb za ząb. Wiki! I love you, Vicky, Vicky Walker. <laughs> Seriously. Kurtyna. No jesteśmy. O kurde, co tu się odwala? Co tu za nielegalne zgromadzenie? Co to ma być? W ogóle jakieś betony? Kilka drobnych wypadło pod podeszwy z głuchym trzaskiem. Stoczyło się w dół, znikając w przepaści. Śledziłam ich upadek, po czym uniosłam wzrok i rozejrzałam się. Od wilgotnego powietrza ubranie kleiło się do ciała, niczym druga skóra. Joniu, outfit niemożliwości! Wybaczcie, że tak za każdym razem cieszę na widok nowego outfitu, ale to jest moja ulubiona rzecz w klubie romantyki. Patrzcie, jak tu ekskluzywne wybrać wszystko. My mierzymy wysoko, mierzymy jak najwyżej. Okej, teraz wybierzemy outfit, który najbardziej pasuje do Wiki. To jest takie, no to jest brzydkie, szczerze. Pani gniewu, okej, let's go. Okej, dobra, dobra. Wow, żądło miłosierdzia, ognista stal. Dobra, myślę, że żądło miłosierdzia. Grubo. Byłam z Lucyferem. No oczywiście, że z Lu. Czekajcie, a tylko mamy wybór, jak widzę, chyba tylko nowy outfit, ale włosy to już macie... No nie dacie mi nowych, no R C, no nie dacie nowych włosów dla Wiki, mimo że są bardzo potrzebne. Ale dobra. Okej. Czekajcie, czy my teraz do siebie pasujemy? Zapłacą za to, co zrobili. Zaiste. Jeden z szpiegów doniósł, że na Flawie znajdują się największy obóz dla więźniów. Zwożono tam nowo przybyłych niewolników, tych, którzy złożyli przysięgę szefa Malumowi. Wyspa służyła jako punkt przełado- przeładunkowy. Wszędzie wisiały żelazne klatki, w nich dogorywali członkowie zakonu i ci, którzy odmówili po- pokłonu Bogu ciemności. Łańcuchy, na których zawieszono klatki, dzwoniły na, powie- na wietrze, układając się w posępną, przytłaczającą melodię. Więźniowie ledwo się poruszyli, wycieńczeni, leżeli na dnie swych cel, a przez pręty widać było jedynie zwiotczałe, wychudzone koniczyny, bezwładnie zwisające w dół. Bezszelestnie przeskoczyliśmy z unoszącego się w pobliżu fragmentu skały na dach jednego z nędznych, prowizorycznych, zbitych domków. Położyliśmy się na brzuchach, okej, na dachu I ostrożnie wychyliliśmy się w dół, przyciskając skrzydła do łopatek. Jakaż, jakie szpiegostwo tutaj profesjonalne z Luckiem. Na dole rozciągały się bez końca szeregi nieśmiertelnych. Jedni stali w kolejce po wodę, inni czekali, aż wypalą im znamię. Zabito wszystkie anioły. Mnie mówiono, że nie ma większego okrucieństwa niż to, które działo się w piekle w czasach walki o tron szatana. No, nie mieli racji. Za tymi wszystkimi stoją ci sami nieśmiertelni. Chcesz powiedzieć, że całe zło pochodzi z piekła? Mm, nie, nie, Lucy, nie. Skuleni ruszyliśmy naprzód. Przesunęliśmy się po dachu, przeskoczyliśmy na kolejny budynek. Przecież jesteś szatanem, to ty powinieneś wiedzieć. Lucyfer odwrócił się i złapał mój wzrok. Może i jestem, to czemu mnie kochasz? Bo jesteś moim słodziutkim Lucusiem i zawsze nim będę. Nie no, przecież wiesz czemu. A ciekawa jestem, co Wiki na to odpowie. Jego twarz była tak blisko, że przez głowę przemknęła mi bezczelna myśl, by go pocałować. Po prostu, żeby go uciszyć, żeby zetrzeć z jego ust ten szyderczy uśmieszek. Bo jesteś przy mnie, a nie tam na dole z nimi. Czekaliśmy w milczeniu, obserwując powolną, niemal nierucho- nieruchomą kolejkę. To wygląda naprawdę jak jakaś sekta. Ciszę co jakiś czas rozdzierał ostry, wilgotny syk, komuś wypalano znamię Szepfamaluma. Matko, czy my naprawdę obserwujemy, jak ich przyjmują do kultu? Lucy, gdzie ty mnie kurwa zaciągnąłeś? E, powietrze przesycił ciężki zapach, przepalona skóra, krew i coś ostrego, metalicznego, coś, co ściskało gardło. Czułam wobec nich żal. Przeszli przez piekło. Mama podczołgała się z drugiej strony i natychmiast przywarła do dachu, stapiając się z jego powierzchnią, by nie zostawić zauważonych przez więźniów. Mama też tam jest? Działamy zgodnie z planem. To my we trójkę tam jesteśmy? Główna szuja jest trochę dalej. Szuja? Szuja to jest takie wyzwisko, mordo. Znaczy mamo, ten drań już długo nie pociągnie. Lucyfer skinął matce głową teściowej <laughs> i zeskoczył w dół. Odprowadziła go ciężkim spojrzeniem. Nawet jeśli wojna się skończy, będziesz musiała być silna, zwłaszcza przy nim. Ale ja go bardzo kocham. Setki nieśmiertelnych będą polować na to, co was łączy. Kobiety, by zaciągnąć go do łóżka, mężczyźni, by odebrać mu tron. Czekajcie, czekajcie, jeszcze raz, bo ja nie zrozumiałam tego zdania, zdania Rebeki. Setki nieśmiertelnych będą polować na to, co was łączy. Aha, okej, dobra, to, to zrozumiałam, że wiele nieśmiertelnych będzie chciało nas rozdzielić. To, to tak, no wpadłam już na to, okej, dalej. Kobiety, by zaciągnąć go do łóżka, mężczyźni, by odebrać mu tron. Aha, czyli kobiety będą próbowały zaciągnąć go do łóżka. Okej. Szczerze, to jakby Lucek poszedł na to, no to <laughs> no, no ja nie chcę być na jego miejscu. W sensie one sobie mogą próbować, ale niech on nawet nie próbuje odpowiadać na to, bo wpierdol dosłownie. Ale on by tego nie zrobił, on jest kochany. By zaciągnąć mężczyźni, by odebrać mu tron. Czyli mężczyźni będą polować na to, by on nie mógł być władcą piekła. Ale ja wpadłam na to, że Wiki i Lucek teraz są, wiecie, pod ostrzałem. No bo wiecie, żona władcy piekła Ktoś by mógł ją odbić po prostu, albo mężczyźni na jego tron polować faktycznie. A wiecie, on jakby jako szatan, władca piekła, no to dla tych napalonych innych yy, demonek, demonek, demonic, jakkolwiek się mówi na samicę demona, demonica chyba, demo, demonice, albo nawet anielice, skoro teraz nie ma zasady nietykalności, no to jakby by były zainteresowane, bo już pomijając to, że to Lucek jest bardzo przystojny i w ogóle cudowny, ale ogólnie no po prostu jest dobrą partią, jakby można byłoby na ten teges z nim zyskać, nie? Znaczy no, może na jednorazowym numerku jakoś nie za bardzo, ale gdyby jakiejś nieśmiertelnej udało się odciągnąć go od Wiki, na przykład romans czy coś, no to on jest dobrą partią bardzo. Ale mam nadzieję, że nigdy do tego nie dojdzie, do ich rozdzielenia. Jesteś dla szatana świetną partią. No właśnie, ja, kurczę, nie, nie udało mi się zrobić tutaj screena, ale ja właśnie przed chwilą gadałam o tych, <laughs> o, dosłownie o, o partiach, nie? Właśnie, że, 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 że Lucek jest dobrą partią. Ale czemu w ogóle ja jestem aż taką dobrą partią dla, dla Lucka? W sensie, nie, że mam coś do Wiki, uwielbiam ją, jak wiecie, ale czy ona no, była nierozpoznana wcześniej? Czy ona naprawdę ma taką wysoką pozycję? W sensie on ją kocha i tak dalej, więc to nie ma znaczenia, wiecie, ich położenie społeczne w, w tym danym momencie, jak ona już jest jego żoną i tak dalej. Ale czy ona na początku była taką dobrą partią dla Lucka? No ja śmiem powątpiewać. Za czasów Sekretu Niebios One, wiecie, on był najlepszy uczeń akademii i w ogóle taki, no po prostu ciacho największe, rywalizacja z Deanem, a Wiki była Wiki, nierozpoznaną po prostu, która dopiero co pojawiła się w, sz- w szkole i nie była nikim wyjątkowym. W sensie, no oni chcieli, no nie być razem, znaczy Lucek na początku wiadomo, no ciężko było mu wyznać miłość, ale jakby no nie była, nie miała na tyle dobrej pozycji, żeby faktycznie być dla niego na tyle dobrą partią, ale bardziej pokierowali się uczuciami. Naprawdę uważasz, że to czas na podobne rozmowy? My nigdy nie mamy na nic czasu. Wszystko, co ważne, trzeba mówić w biegu. Myślisz, że nam się uda? Jeśli nie poradzimy sobie z bandą głupków, to może naprawdę zasługujemy, żeby zdechnąć. No, nie mówię o tym, mówię o wojnie w ogóle. Mama nie spieszyła się z odpowiedzią. Ta chwila milczenia przestraszyła mnie. Nie myśl o tym. Nagle spojrzała mi prosto w oczy. Pierwszy raz od dawna. Nie mimochodem, nie przypadkiem, naprawdę. Zapomnij, co mówił Aragon, a ja... I ja, pieprzyć zakon, pieprzyć naprawdę. Jeśli Szafamalum cię złapie, pochyl głowę. A ty byś pochyliła? Mama odwróciła się. O, ciężko by było akurat taką osobę jak Rebeka namówić, żeby ona pochyliła głowę. Ona tego nienawidzi. I odpowiedziała już nie patrząc. To nie, to nie ma znaczenia.
Nie umieraj, Wiki. Proszę cię, nie umieraj. Coś cisnęło mi gardło, ale potknęłam to. Potknęłam to w czy przełknęłam? Boże, nie wiem. Znałam mamę, wiedziałam, gdyby, że gdyby powiedziała choć słowo, uderzyłaby mnie, byle tylko zatrzeć pamięć o własnej prośbie. W oddali rozbłysnął czerwony ognik i natychmiast zgasł. Czas. Przeturlałyśmy się po dachu i skoczyłyśmy na dziedziniec. Wy chcecie we trójkę cały ten kult zmiażdżyć? Kto tam jest? Uwięziony. O matko, kto to jest w ogóle? Jeden ze strażników się odwrócił. Za późno. Mama chwyciła go za twarz, a błysk energii roztrzaskał mu czaszkę w krwawej eksplozji. Zerwałam łańcuch trzymający klatkę. Spadła z hukiem, a więźniowie zawyli. Kto kogo nie uwięzili? Aha, to przecież uwięzili nieśmiertelnych, no bo przecież tam, wiecie, ta Aster, Asterianie, Asteryjczycy, oni mają taką złą rolę tutaj, nie? Przepraszam. Wsunęłam dłonie między pręty, dotknęłam ich żeber. Obca siła zaczęła wypływać we mnie. Szybciej! Staram się! W nich już prawie, z nich, w nich już prawie nic nie zostało. Ciekawe, czy im robili to samo, co ten, co Aragon Naumowi, temu bratowi Michaela, który chyba został zresztą, no nie komentujemy, ale e, że właśnie mu rozgrzebał głowę na tyle, że Naum jakby po prostu stracił wspomnienia, nie wiedział, kim jest, nie wiedział, kim jest Michael i ja byłam zszokowana, że aż tak, w sensie, że to tak zadziałało. Wiecie dlaczego? Bo Wiki też miała rozrywaną głowę za przeproszeniem za czasów Sekretu Niebios dwa i to wiele razy, przez zarazę. Ona w ogóle nie próbowała nawet być delikatna, z całej siły jej po łbie po prostu le, le, le i tak dalej. A jakoś Wiki wszystko pamięta i nic jej się nie stało. To nie ma sensu. Udało mi się zaczepnąć trochę i nagle strumień przerwał się, żołnierze nas dopadali. Chociaż jest jedno ale, bo pamiętam, że zaraza momentalnie przestawała, by nie rozerwać Wiki całej głowy, chyba że jak już jej zaczęło rozrywać bardziej, to przestawała. Chyba coś takiego było. Jak pamiętacie, kochani, Sekret Niebios dwa oczywiście i wiecie dokładnie, o czym mówię, to możecie pisać w komentarzach, jak dokładnie było. Udało mi się, okej, strumień przerwał, żołnierze nas dopadli. Pokonaliśmy jednego, drugiego, a potem pozwoliliśmy, by trzeci nas chwycił. Powalił mnie, czułam, jak kolce wbijają się w skrzydło, ale się nie broniłam. Potem obezwładnili też mamę. Ciągnięto nas przez obóz, skrzydła już szurały po ziemi. Lucy, ratuj! Jedni więźniowie odwracali wzrok, inni patrzyli z ponurym zainteresowaniem. Chyba że one specjalnie dają się pojmać, bo wiedzą, że ktoś przyjedzie z odsieczą, a chcą dostać się do tych ich obozu, do ich bazy. Całe wnętrze paliło mnie od napięcia. Gdzie się ukrywasz? Niecierpliwie obserwowałam, dokąd nas prowadzą. No dalej, wypuść mnie! Przy kolumnach straże się zatrzymały. Potem na rozkaz wciągnęli nas do środka. Ciekawe, czy ona zobaczy pen teraz. Nie, to chyba za szybko. Rozwalony pomnik anioła?
Co tu się w ogóle odpierdala? Jest! Poczułyśmy drżenie i lekki chłód, gdy przeszłyśmy przez ślepą zasłonę. Ślepa zasłona sprawia, że przestrzeń staje się niewidzialna z zewnątrz. No dobra, ale co to za miejsce? To za nią ukrywał się dowódca obozu dla więźniów. Tchórz. Dowódca... Jaki, jaki to dowódca, skoro się ukrywa? Zmusili nas, byśmy uklękli przed nim. Jego skrzydła były ciemne, wyleniałe jak u ptaka, która od dawna nie, który od dawna nie latał. Oczy małe i niespokojne. Cały czas rozglądał się nerwowo, patrzył na nas z podnieceniem. A to ten! Sabnak! On, on coś, on chyba był w Asterii, coś tam, coś tam odwalał, nie? W sensie w tym odcinku, gdzie Pen była, w Sekretu Niebios trzy, wers Uniwersum Asteria. Odważni jesteście, albo głupi. Wstał, zbliżył się do nas. Wiecie, kim jestem? Nie i mamy to w dupie. Znaczy wiemy. <laughs> Wiemy i to właśnie do ciebie szliśmy. Po wypalonym na szyi znaku widać, że jesteś pieskiem Szepfa Maluma. Demon przeciągnął palcem po piętnie, jakby rozkoszował się własną lojalnością i uśmiechnął się. Podskoczył, niemal zbliżając się do mnie, pochylił nad moją twarzą. Myśleliście, że ocalicie te żałosne, wychudzone, nieśmiertelne istoty? Ha, jeśli to cała siła zakonu oporu, to Szeffamalum już zwyciężył. Chwycił mnie za włosy, szarpnął głową do, do, do tyłu. Jego twarz zawisła tuż nad moją. Eee, fu. Ej, faktycznie ma takie ogromne piętno tutaj. A w ogóle Pen ma swoje piętno? Jak będę grała odcinek, w sensie Asteria version, Penelope, Point of View z Penelope, to ja muszę zobaczyć, czy ona gdzieś ma ten znak. Nie wiem, spróbuję jakoś ją rozebrać. <laughs> Wiem, jak to dwu, dwu, dwuznacznie zabrzmiało, ale muszę zobaczyć. Chyba że ona nie ma wypalonego... Nie, ona musi mieć chyba, skoro Szepfamalum ją pomagał w jej odrodzeniu, dosłownie ją wskrzeszał. Wybra- wyobraźcie to sobie. Głos mu drżał z podniecenia, niemal brzmiał histerycznie. Chyba że oni są bardziej tak duchowo, umysłowo połączeni. W sensie Pen z Szepfamalumem. Głos mu drżał z podniecenia i niemal brzmiał histerycznie. Szepfamalum swowicie mnie wynagrodzi, kiedy złożę was u jego stóp, ukrzyżowane. Wypierdalaj. Krew mi leci z nosa, co się dzieje? Co z tobą? Spojrzał na żo- żołnierza, który mnie przeciągnął. Biłeś ją? Tamten szybko pokręcił głową. Nawet po całym szkoleniu wciąż trudno mi ukrywać nieśmiertelnych. Co ty bredzisz? Mówię ci, twój, twój czas się skończył. Wiki, co ty robisz? Ej, coś, co się z Wiki dzieje? Wiki, halo, ty zwariowałaś? Uniosłam głowę, krew spływała mi po brodzie i szyi, ale bólu już nie czułam, tylko ciężki, zduszony oddech. Ej, co się dzieje z Wiki? Zasłona, którą spowiła rzeczywistość, zerwała się jak stara wyschnięta skóra. I wtedy się pojawili. Tu i tam, aha! Czyli oni ukryli jakimś tam dziwnym sposobem, Wiki im pomogła, ukryli cały oddział zakonu? Tu i tam na dachach, wśród ruin, wśród nawet wewnątrz samej ślepej zasłony. Pojedynczo, grupami, jednocześnie w milczeniu członkowie zakonu oporu, tak myślałam, wypełnili cały obóz.
Ej, to byłoby głupie, gdyby Wiki sama z mamą udała się na odsie- odsiecz. Nagle kołnierz Sobnaka szarpnął się. Ktoś uniósł go za kark, potrząsnął nim i sługus zawisł bezradnie żerąc. Stać! Jakim cudem? Teraz porozmawiajmy inaczej. Mama podniosła się i pomogła mi wstać. Jak ty to zrobiłaś? Nie musisz tego wiedzieć, I'm Vicky Valke. Od chwili, gdy postanowiliśmy stopę na tej wyspie, ukrywałam nie tylko energię naszych towarzyszy, ukrywałam ich samych. Ich obecność przenikała całun, powietrze, szelest moich skrzydeł. Zawsze byli blisko. Wniosłam ich w sobie, jak sekret, jak truciznę, jak ostatniego asa w rękawie. Ej, nie, ej, naprawdę, nawet dobry plan, serio. Na pewno mądrzejszy od tego, co ostatnio swoją downozę zaprezentowała Dnoan w tym odcinku, w którym ona chciała, żeby Wikta zabiła wszystkie potwory i sprowadziła je do miasta i mogły ludzi pozabijać. To było bardzo ryzykowne i niebezpieczne. Plan się udał, co prawda, bo Wikta, Kain i Abel no jakby ogarnęli to, ale dosłownie to oni to ogarnęli i gdyby nie to, że po prostu ma, ma, mieli mądrych i silnych jakby członków typu ta, Kain, Wikta, Abel, to by była w dupie totalnie. A Dnoan tylko rozkazywała tempa dzida za przeproszeniem, a sama wyjebane nawet palcem nie kiwnęła. Jak mnie tacy ludzie wkurwiają. Na początku żywiłam się z tym, co dawała natura, ale flawa była martwa, spalona, wyjałowiona, bez liści, bez życia. Wtedy musiałam zabrać odrobinę od więźniów. I oto jesteśmy, w każdym sektorze obozu, w najdalszym zakątków, za plecami strażników, nawet w samej ślepej zasłonie, tuż pod nosem największego drania. Nie zdołacie wyprowadzić wszystkich więźniów, ha! Nie dajcie, nie dajecie, dacie rady. Jest ich za dużo, znajdę was. Znajdziemy was. Nie po nich tu przyszliśmy. Odwróciłam się, uniosłam dłoń, zacisnęłam ją w pięść. Kolejny... Wiki coś wymyśliła? Aha, nasi... W tej samej chwili wszyscy członkowie zakonu stali się jednością, uderzyli jednocześnie i precyzyjnie. <gasps> Jak? Jak? Co? Co? Każdy, kto nosił znak szefa Maluma, padł w jednej chwili. Bez wyjątku, bez litości, nawet wobec tych, którzy kiedyś byli po naszej stronie. Zginęli fanatycy, nowo nawróceni i ci, którzy zdradzili zakon. Tak z powierzchni świata zniknął jeden z największych obozów szefa Maluma. O Jezu. Razem ze wszystkimi, którzy mogli stać się jego przyszłą armią. Ale wszystkich, wszystkich? Przecież można było kogoś jeszcze spróbować przeciągnąć na naszą stronę. Jak to wszystkich zabić? Sabnak zaczął się miotać. Wydał z siebie urwany pisk, jakby sam pojął... Czyli tylko Sabnak przetrwał? Rozmiar tego, co się właśnie wydarzyło. Wy zabiliście swoich!
Szkoda mi ich, ale to wojna. Gdybym tylko mogła tego uniknąć. Nie uwierzysz, ale im więcej zła popełnię, tym lepiej. A na tobie sobie doskonale poćwiczę. Droga miłosierdzia, nie chcemy zrobić ci krzywdy. Sabnak uśmiechnął się gorzko. Na chwilę, odzyskując pewność siebie. Zamordowaliście wszystkich więźniów! Krzyknął z całej siły, głosem pełnym rozpaczy. Głowa zatrząsła mu się jak lalce i ślina krys- krysnęła na, za kołnierz. Musieliśmy to zrobić, ale twoja śmierć nie ma żadnego sensu, dlatego musisz powiedzieć nam wszystko, co wiesz. Mówię wam, nic nie wiem. Niestety mamy inne informacje. Ja bym na jego miejscu wszystko wykrakała, gdybym była dowódcą takiego oddziału i dosłownie oni wszystkich w ciągu sekundy pierdolili. Lucyfer jednym ruchem przycisnął demona do ziemi. Wypalił mu twarz. Sabnak zawył, ale Lucyfer się nie zatrzymał. Tortura powtarzała się raz za razem, aż Sabnak pękł i wykrzyknął. Powiem, powiem wszystko, tylko przestańcie! Nie zabiliście wszystkich pierwotnych aniołów. Gdzie są pozostali? Chionia przekonała Szepfamaluma, by ją oszczędził. Dalej? Asteria jest na ziemi. Po co Szepfamalumowi Asteria? N- nie wiem. Ale, ale wiem, wiem, że on ma Mortę. Ona złożyła mu przysięgę? Nie, trzymają ją na arenie. Wyrzucają do niej tych, którzy odmówili służby Szepfamalumowi. Jeśli pokonasz Mortę, możesz odejść, ale dotąd nikomu się nie udało. Głód pewnie będzie wściekły. Kto zarządza areną? Torendo. No oczywiście. Torendo to największy kurwa zdrajca w tym wszechświecie dosłownie, w sensie od niego się wszystko zaczęło. To on jakby zarazę przywołał. To jest największy zdrajca. Lucyfer popchnął Tabnaka na ziemię. Trzeba to zakończyć. Sabnak jęknął żałośnie, obejmując dłonią swoją pierś. Jego usta lepkie od krwi, śliny drżały szeptem niemal bezgłośnie modlitwę. Darujcie życie. Jakby zabić? My idziemy chyba drogą miłosierdzia. Przypadnie mu los oszczędzić go. Niech sobie żyje. Sabnak padł na ziemię, podpełzł do mnie, ujął mój but w dłoniach, odsypując go pocałunkami. E, już bez przesady. Cały drżał, zdany zimnym potem, a z jego wargi nie przestały się szeptać wśród upokarzających łkań. Wasza łaskawość jest nieskończona, tylko wam należy jest moja pokora. Obrzydliwość. Wystarczy. Krótko kopnęłam go w podbródek bez gniewu, jedynie z odrazą, jak odtrącała się od zdechłego szczura. Lucyfer uśmiechnął się z pogardą, pochylił się nad Sabnakiem. Nie jesteś godzien nawet lizać buty mojej kobiety. Ej, w sumie... W sumie racja. Miłosierdzie. I adaptacja. Gdy opuszczaliśmy obóz, tonął już w lodowatej ciszy, jaką zna się tylko z zapomnianych cmentarzy, gdzie nawet ptaki nie odważą się przysiąść na krzyżu. Aj, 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 aj.
Klasztor Fox Szep Szepfa to jest taki? Siedziałam przy długim, drewnianym stole, topornie ściosanym, z ostrymi kantami i wyszczebionym. Szorstka powierzchnia raniła dłonie. Kolana przy każdym ruchu, ubranie sze, sze, zaczepiało od drzazgi. Naprzeciw mnie w milczeniu, bez ruchu siedział najwyższy, nie spuszczał ze mnie wzroku, cierpliwie czekając, aż wreszcie dotknę jedzenia. To jest najwyższy? Jaki dziadek. Uśmiechnęłam się do niego blado. Chleb i woda, ugryźć i wypić. No to myślałam, że w niebie mamy dostęp do lepszych posiłków, szczerze, w sensie, no ogólnie, w sensie wiem, że tam w Aste, nie, Boże, nie Asterii, tylko tej, w Requiem, w sensie Point of Thieves e, Victa, zwana również Line, no ogólnie jej wersja Sekretu Niebios trzy, no to oni cały czas wpierdalają konserwy i inne gówna. Chociaż ostatnio chyba mieli coś lepszego do jedzenia, ale tak to cały czas wpierdalali takie gówna różne, co się je za czasów wojen dosłownie, bo wszystko było rozwalone, a przez całe Requiem, w sensie jeszcze nie Sekret Niebios trzy, tylko Sekret Niebios Requiem, to też to jedli. Nie musisz udawać tego kamienia, tak nie uda się przerzucić. I chodzili po jakimś, no trudno nawet określić czym, nie mieli dostępu do wielu rzeczy. Powstrzymywałam się od odruchu, wyplucia, z powagą skinęłam głową. Nic nie przenieśliśmy ze sobą na ten świat. Nic z tego nie zabierzemy. Radujmy się, jeśli mamy pożywienie i odz. Tutaj nie wolno palić, jeść, już o tym rozmawialiśmy. Jak to? Przecież on myśli, że tylko na ziemi tak są miejsca, gdzie nie wolno. Tutaj wolno. Papierosy tłumią głód. Yy, ale to jest akurat yy, prawda, w sensie papierosy, serio, jak się pali papierosy, yy, to mniej się później chce jeść, yy, bo po prostu łaknienie jest mniejsze. Yy. Na przykład, nie wiem, jak się na-, opijecie dużo wodą, załóżmy, i zapalicie papierosa, no to będziecie mniej głodni niż, yy, niż ogólnie. No papro-, papierosy po prostu trochę tłumią głód. Tutaj głód powiedział, głód powiedział, w ogóle głód powiedział, papierosy tłumią głód, a sam jest głodem. W sensie, no jakby, ale, ale no, no powiedział prawdę, tak jest. Wargi Najwyższego zbielały, lecz nie odpowiedział. To on nie wie? Ja wiedziałam o tym. Najwyższy, Amaliel, jaki słodziak. Najwyższy, nudzi mi się. Z korytarza wypadł chłopiec. Przekoziołkował w powietrzu, z głuchym łoskotem uderzył w anioła. Ile razy mam powtarzać, w świątyni Szepfy nie latamy. Delikatnie ujął jego drobne dłonie i u- ukrył je w swoich dużych, pomarszczonych. To przecież chłopiec, który otworzył moją pieczęć, którego ty ocaliłaś. To on? A co on tu robi? Mam cztery lata, cztery! Czyli jednak nieśmiertelni rosną tak samo jak... Oni cały czas było, że nieśmiertelni rosną wolniej niż ten, a jednak rosną tak samo, gówno prawda, bo cztery lata i wygląda jak czteroletnie dziecko, a wcześniej było, że rosną niby jakoś szybciej, że na przykład mały dino szybciej stał się, stał się dorosły bardzo szybko, a najwyraźniej jednak mają podobny upływ czasu jak na ziemi, skoro on ma cztery lata.
A, a niby nie czasą, nie liczą czasu, bo kiedyś mówili, że czas tutaj jest bardziej efemeryczny niż, e, niż na Ziemi, a jednak jest podobny, więc już nie wiem, kurwa, co oni mieli na myśli. Z powagą wyciągnął przed siebie dłoń z pięcioma palcami. Już jesteś całkiem duży. Wracaj, idź po ziemi. Żadnych skrzydeł. No dobra, ale ja bym się z nim pobawiła, takie urocze maleństwo. Teatralnie się zgarbił i powlókł w przeciwną stronę. Ale daj się mi nim po... Ja chcę... Ja... Ej, dajcie koniecznie, ja, jako Wiki. Ja chcę go na chwilę, bo ja chcę iść do Lucka z nim i ja pokazać: Lucy, zróbmy z takiego bobasa. No ja chcę, no, no kurwa no. Dlaczego ja nie mogę? To niesprawiedliwe. W przeciwną stronę, ostentacyjnie tupiąc małymi bosymi stópkami. No proszę, wypożyczcie mi go, żebym mogła się nim pozajmować i Lucka namówić na dziecko. Potwaj, potwory! Jakbym na umyślnie podkreślał swoje posłuszeństwo. Zazwyczaj nie przyjmujemy w tych murach obcych, a ten mały chłopiec jest obcym. Jakby <laughs> rzucił ukradkowe spojrzenie na Głód. Aha, do, okej. Z ża, ża, żarzącym się papierosem w plecach. A tak w ogóle, co Głód tu akurat robi? Rozumiem, nie chciałam zakłócać waszego porządku. Moja wizyta nie była uzgodniona z jeźdźcem. Musiałam się z nim tutaj zobaczyć. Aha, okej. Ale dlaczego musiałaś się z nim zobaczyć tu akurat tutaj? Aniołowie, Fox, szefa nie powinni być wciągani w waszą wojnę. To się dzieje poza tymi murami. Nas nie dotyczy. Okej, dobra. Masz to wszystko w dupie. Ciekawe, jak ciebie zareagują, to czy w dupie będziesz miał też. Obawiam się, że jednak dotyczy. Czy tego chcecie, czy nie? Mm. Najwyższy podniósł się zza stołu. Jego dłonie były złożone pokornie do modlitwy. Czy wolno zapytać, po co tu pani przybyła? Morta jest zakładniczką szefa Maluma. Ja nadal nie wiem, kim jest ta cała kurwa Morta. Popiół z papierosa głodu spadł prosto, a może to jest ta ich siostra, albo ktoś jakaś, nie pamiętam już, na jego spodnie, zostawiając biały ślad, ale on nawet tego nie zauważył. To niemożliwe. Rozumiem, że osłabiłeś, osłabłeś po walce z Matką Życia, ale zakon cię potrzebuje. Ty pomożesz? Głód zacisnął pięść, powoli przeniósł na mnie wzrok. Gdzie ona jest? Co? This is the end of this odcinek? Tak szybko? Thank you very much, R C Team, for this odcinek. Naprawdę chyba na- najkrótszy do tej pory, który nagrywałam Sekret Niebios trzy. Bardzo wam dziękuję, nagrywało się bardzo przyjemnie. No i niebawem się widzimy. Papatki, kocham was, wasza Nasia.